Dzisiaj odwiedzamy ośrodek fundacji, z którą współpracujemy, Dolnośląskiego Inspektoratu Ochrony Zwierząt. Mamy tutaj mnóstwo pracy do wykonania. Będziemy robić przegląd zwierzaków, drobne zabiegi chirurgiczne, stomatologiczne. Będziemy pobierać krew i kontrolować stan zdrowia psów. No, na ten moment przypuszczam, że przebywa tutaj około 50 zwierzaków, 50 psiaków i parę krów, kóz, świnek, <laughs> koni. Także jest co robić, będziemy działać. Mamy do wykastrowania parę piesków. Kilkoma pieskom trzeba zrobić też porządek w zębach, czyli ściągnąć kamień nazębny, ewentualnie usunąć to, co się rusza. Dużo psów tutaj jest w trakcie leczenia, więc musimy pobrać krew, żeby skontrolować stan wątroby, nerek, tarczycę. Także to jest na ten moment nasze zadanie. No i jeszcze zobaczymy kucyka, który kuleje. Dobra, chodźmy tam.
Tu jest.
A, okej, dobra.
Dwa od razu, no.
Do 10, tak? Nie będziemy po kolei, bo nam się będą za szybko wygłupiać.
Dobra. Dolnośląski Inspektorat Ochrony Zwierząt od kilku lat aktywnie działa na terenie Dolnego Śląska, ratuje zwierzęta ze środowiska patologicznych nadużyć. Odbieramy Katowane istoty, zaniedbane, które nigdy w człowieku nie zobaczyły człowieka, można tak najprościej to określić. Mamy swój ośrodek od niedawna, w którym dochodzą one do siebie, w którym są leczone, są pielęgnowane, są przede wszystkim kochane. No i dzięki temu mamy takie rezultaty, że te psy, które miały już dawno nie żyć, odzyskały siły do życia, wigor, no i przede wszystkim wiarę w dobrego człowieka.
No to
Orion ma wycięte jaja czy nie?
Oriona żeśmy myśmy robiły Oriona?
Orion...
Chyba nie.
Nie, to Wałbrzych go robił, bo od razu guza wycina.
Może inna lecznica robiła.
A, bo za gorąco wtedy było.
Podaję antybiotyk, zaraz będziemy pieska budzić już po narkozie. Został wykastrowany, także teraz będzie następny w kolejce.
Tak.
Aha, dobra, wiem, co to jest.
Tak, którego najpierw?
No obojętnie.
Masz smycz, chcesz?
Na ręce weźmiesz?
Tylko trzy. Tak.
Sterylizacja i kastracja są używane zamiennie. Chodzi po prostu o pozbawienie psa możliwości rozmnażania się. W tym wypadku usuwamy jądra u psów. Przede wszystkim zależy nam na ograniczeniu populacji zwierząt bezdomnych, ograniczeniu populacji kundelków, które jak wiadomo są rozdawane za darmo, mnożą się na wsiach, lądują często na łańcuchach przy budzie, więc mam nadzieję, że Polska kiedyś dogoni kraje zachodniej Europy, gdzie nie ma praktycznie psów bezdomnych, schroniska są puste, gdzie kupuje się zwierzęta z hodowli renomowanych, gdzie zwierzę, które nie ma papierów do rozrodu, nie jest psem reproduktorem, jest po prostu sterylizowane i kastrowane od razu. Fajnie by było, bo wtedy takie fundacje jak ta nie miałyby za bardzo wiele rzeczy do roboty, ponieważ te psiaki nie lądowałyby na łańcuchach, nie lądowałyby u ludzi, których na nie nie stać, na utrzymanie, na wyżywienie i na leczenie. Także sterylizacja jest bardzo istotna, żeby ograniczyć ilość takich piesków, które później nie mają domu.
Nie, ma taki lekki tylko.
Jak lekki to.
A ty jeszcze druga. Na raz idziesz? Millera zrobiła? Dawaj na Millerze będziemy na raz.
No dobra.
Czy mogę mu szybko tutaj ciachnąć tylko te.
No, Jamnik jest przekochanym psem, jest do adopcji. Starszy pan, ale jest po prostu cudowny. Kocha cały świat i jest bardzo łagodny. Idziemy.
Od lat współpracujemy z Gabinetem Weterynaryjnym Duże i Małe w Jeżowie Sudeckim, z panią doktor Dorotą Węglińską. Od lat cała lecznica, wszyscy pracownicy Tego gabinetu wspierają nasze działania, to znaczy leczą zwierzęta z najgorszych stanów, doprowadzają je do właściwej kondycji, do właściwej formy i tak naprawdę bardzo wiele przypadków właśnie trafia do Duże i Małe.
A wzięłaś sporo skalpeli?
Tak. 8. Także możemy po każdym śmiało zmienić.
Przygotowujemy się do podania iniekcji dostawowych, tak zwanych blokad dostawu, ponieważ pies ma zmiany ogromne zwyrodnieniowe i żyje w bólu, więc chcemy mu zablokować ten ból, żeby poprawić mu komfort życia. Czy ten dostał szotapę?
On dostał wszystko.
On do zęby nie jest.
Nie. Ja biorę ją.
Zapraszamy wszystkich na naszego Facebooka Dolnośląski Inspektorat Ochrony Zwierząt. Tam dowiecie się, jak funkcjonujemy, jak pracujemy, jakie zwierzęta ratujemy ze środowiska nadużyć oraz jak możecie wspomóc tą piękną ideę ratowania zaniedbanych zwierząt.